Witam Was, zapraszam do rozkładu o miłości. Stara miłość. Co odnośnie tego, w tej kwestii? No tak dzisiaj będzie trochę inaczej, może trochę sentymentalnie odnośnie starej miłości, odnośnie osoby, z którą Was coś łączyło, głębokiego, szczególnego, czego już nie ma, tej relacji nie ma, Was razem ze sobą nie ma, więc proszę bardzo, aby odsłuchały ten rozkład tylko te osoby, które czują taką potrzebę, które gdzieś mają jakieś myśli, nie wiem, czy zadziewają się w ich życiu jakieś sytuacje takie inne, nietypowe. Coś takiego w tej kwestii, że możesz potrzebować tego rozkładu, bo ja wiem, że nie wszyscy go będą potrzebować i nie wszyscy go powinni słuchać. Ale są tutaj na tym kanale osoby właśnie, które go potrzebują. Dobrze, więc tak ogólnie trzy opcje. Wybierzcie sobie jedną z kart. Cokolwiek będzie tutaj ten wszechświat chciał Wam powiedzieć odnośnie tej starej miłości Waszej, tej osoby, tego czegoś ważnego dla Ciebie, to usłyszycie. Nie wiem odnośnie czego to będzie. Tak po prostu. No zobaczymy. Trzy grupy są. Zaczynam od tej karty. Ja dla każdej z opcji wezmę trzy karty. Nie będę mówiła długo, będę starała się naprawdę powiedzieć krótko, bo to dotyczy jakiejś Twojej przeszłości, więc tu nie chcę tak, żeby to rozgrzebywać, ale to po prostu jest coś, co na pewno ktoś ma usłyszeć. Pewne rzeczy w jakimś celu. No dobra, stara miłość. Pamiętamy, karty nie wyrocznia, mówią o energii. Te informacje są pożyteczne, jeśli potrafimy z nich właściwie korzystać, więc weźcie to tak, aby Wam dobrze zrobiło, żeby Wam pomogło, żeby tak po prostu ułatwiło Ci coś w danym momencie. Zaczynam od grupy tej pierwszej. Stara miłość. Poproszę trzy karty dla tej grupy.
Jesteście bardzo podzieleni, jesteście gdzieś no, w jakichś innych miejscach, w innych okolicznościach. Każdy z Was zajmuje się swoim życiem, ale wiecie co, tu jest taka, masz usłyszeć to, że żadna ze stron w tej sytuacji nie jest szczęśliwa, nie jest jakby taka ukojona po tym czymś, co było, bo tutaj tak, o, głęboko bardzo weszło, zaszło głęboko, mocno. I też wody, ile wy tutaj macie, tak jakby ta woda, ona tą wyraża tą waszą uczuciowość i wrażliwość w tym czymś, co było, jakby głębokie uczucie, głęboka namiętność, chciałam powiedzieć miłość, ale namiętność też tutaj jest taka ogromna, jest taka pasja. I tu jest ogień i to jest taka informacja dla ciebie. Jesteś tu, ta osoba jest tam. Dzieli was jakiś świat, jakieś życie, sprawy. Każde z was ma swój jakiś kącik, swój ogródeczek, coś tam sobie robi, żyje, ale serce, myśli, tutaj nie ma takiego wyciszenia, tego bicia serca, tam gdzieś biją wasze serca, gdzieś te czy wspomnienia, czy takie dobre myśli o sobie nawzajem, ale również takie postrzeganie tego jako coś nieszczęśliwego, co nie zakończyło się właściwie i tak tutaj nas zabolało. Zabolało mnie, zabolało ciebie. Skończyło się takim jakby rozczarowaniem, bólem serca, smutkiem i dla mnie, i dla ciebie. Jesteście tak od siebie odwróceni plecami, ale to jest tak, wy to robicie celowo. A dlaczego? Dlatego, że jest namiętność, jest pasja, jest taki, macie tak ogromną seksualność w tej grupie, takie pożądanie, tak jakby to coś oprócz uczuć, bo ta głębia jest. I to światło, i ta jasność jest pięknie, znaczy było pięknie, było głęboko, dosadnie, ale musisz wiedzieć, że to coś jest przysypane, to jest takie tak przykryte trochę, bo to nie mogło się spalać, nie może się spalić, ktoś nie pozwolił temu, żeby to się spaliło, żeby to rozpaliło was bardziej.
Zostało stłumione. Taki tutaj zwariowany, trochę bajkowy świat, taka sceneria, kiedy nagle wyrwało nas i tak z butów polecieliśmy, poszybowaliśmy jakieś tutaj smoki latające, czarownice, dzikie bestie, takie dzikie żądze, takie fascynacje, takie pasje. Ta relacja była dla Was obojga takim uzewnętrznieniem siebie, takim spełnieniem swoich marzeń, jakichś pragnień cielesnych, emocjonalnych, niesamowicie wysoko energetycznie, bardzo wibrująco. No ale to tacy jesteście jakby albo poróżnieni, albo zamilknięci na znak jakiegoś, nie wiem, nie to, że umówienia, nie, bo wy macie problem z mową, z rozmawianiem ze sobą, ale takiej jakiejś, nie wiem, przyzwoitości, nakazu, jakiegoś takiego powstrzymania się przed tym, bo ona wie, że jakby się tak do niego odwróciła i on w tym czasie by się do niej odwrócił, to oni by wskoczyli w ten ogień. Oni by znowu, oni by rozpalili to wszystko, to co jest tylko stłumione. Bo tutaj nie jest ten pożar, to uczucie, ta pasja, to nie jest ugaszone. I tutaj jest tak, to się tak tli, to jest, wiesz, taki jakby taki uśpiony wulkan tutaj jest dla tej grupy, więc siedzicie sobie w tych swoich ogródeczkach, no i dobrze, ale każda z Was może odczuwać wibracje, może odczuwać właśnie to ciepło od środka, te emocje, te energie. No ponieważ Wy tę energię, jak wszyscy ze sobą, przesyłacie sobie, czujemy je, tak? No i tutaj mamy, jest i ogień, i woda, i się sparzyć można, tak porządnie spalić, rozgrzać, tak rozniecić w sobie ten ogień, ale też napoić się, tak pragnienie tutaj, takie wiecie, nasycenie, takie pyszne to coś i głębokie bardzo. No to takie, tu jest jakby narzędzie dla tej relacji, byłoby cały czas do wykorzystania. Ta relacja ma głębię, jest niesamowicie wibrująca, pasjonująca. Obie strony to czują, obie tak samo i wiecie co, to Was zarówno łączyło, jak i Was podzieliło. Ten ogień, to uwielbienie, ten wasz wulkan. To jest wasz wulkan, no po prostu. No ta relacja, ona ma swój prywatny wulkan i wy o tym wiecie, a że teraz go, no tak przydymiliście tam, przyśpiony, przysypany, przyduszony jest, no bo tak widocznie uznaliście, że tak ma być, ale tutaj jest bardzo dużo takich emocjonalnych rozterek, takiego Jakiegoś romantycznego przeżycia. No dobra, wystarczy, miało być krótko, ja trochę za dużo powiedziałam. No dobrze. No to ta grupa, to o tej starej miłości. A teraz idziemy do drugiej grupy. Co wy macie o tej starej miłości? Co macie usłyszeć? <clears throat> Tak się wasze drogi rozeszły się. No, ktoś podjął taką decyzję, że one miały się rozejść, no bo co, jakieś dwa światy, podwójność, dwie sprawy, być może ktoś miał dokonać wyboru, no i jakiegoś dokonał. Tutaj sytuacja takiego próby ratowania siebie, ratowania swojego życia w tamtym czasie, też takiego. Nie mówił ci ktoś o tej miłości, nie mówił ci o tym, wy sobie nie powiedzieliście o uczuciu, jakie do siebie macie głębokim. Tutaj u was to takiej dużo bardzo wrzawy, takiego jakiegoś poruszenia, takiej impulsywności, może nerwowości, takich upadków i wzlotów, bardzo ciężkich, ale no dlaczego tak jest? Bo emocje, bo uczucia, albo nieświadomi tego, nie rozumieliśmy wtedy tego, nie byliśmy na to gotowi, nie umieliśmy sobie z tym poradzić, albo po prostu nie chcieliśmy sobie czegoś tam powiedzieć, wyznać, no bo nie pasowało, on ci nie chciał powiedzieć, bo miał przed oczami inne rzeczy, ty też, tobie też nie pasowało. Dbaliście o to, żeby dobrze to wyglądało z zewnątrz. Tutaj też jakby wasze dumy, czy to jakaś taka sytuacja honorowa miała miejsce, no i trzeba było z niej jakoś wybrnąć na chłodno, nie reagować emocjonalnie i poróżniło nas to, w czym się znajdowaliśmy, to życie, ale ta relacja bardzo mocno dotknęła Was, poruszyła Was oboje, bo ona rozpaliła, ona ci pobudziła ciebie, tą osobę też, do życia, do takiej aktywności, tak jakby wybudziła z takiego uśpienia, z jakiegoś takiego, nie wiem, mroku życiowego, że ja sobie tam gdzieś w tym życiu coś mam, żyję, ale tak niezbyt się jakoś dobrze czuję i nagle bum, taka przyszła rozpierducha i ona tak wszystko jakby rozdymiła, rozniosła, no ale tak cię wybudziła do życia, że później jakby trudno wam było obojgu ochłonąć, jakby, żeby te emocje opadły, żeby przyszło wyciszenie, uspokojenie.
No i taka jest tutaj pokazana chwiejność, takie też poczucie braku, trochę takiego niespełnienia, no bo ja coś tam daję, nie dostaję tego, no to ta druga strona też czasem mogła mieć takie wrażenie, że no coś by chciała, tu nie dostała, tu no tak nie patrzyliście na to, czy jest równowaga w tym dawaniu, otrzymywaniu, przyjmowaniu, ale to tutaj jakby to była taka pokazana jakaś sytuacja dla Was w tym wszystkim, żeby Was obudzić, żeby Wami wstrząsnąć, żeby też dać Wam w życiu do myślenia odnośnie siebie samych, gdzie ja jestem, w jakim momencie na mojej drodze, po co mi to jest, w jakim celu się to zadziewa, a tuż no w takim, że wszystko się dzieje po coś, wszystko ma jakiś cel, no nic nie jest takie przypadkowe bez powodu, ale wszystko ma sens, jest potrzebne w danym momencie i tutaj jakby takie wybudzenie Was też trochę nastąpiło z jakiejś takiej martwoty, czy z jakiejś takiej niedowidzenia czegoś, z jakiegoś takiego siedzenia w jakimś tam ukryciu, w zamknięciu, zamknięcie siebie było też i też ta relacja jakby ona pozwoliła Wam się otworzyć, rozbudzić, otworzyć na inne relacje, może na siebie samego, no na miłość, na życie, jakby mnie rozwarła od środka, tak mnie rozgrzała, że mi się rozszerzyły wszystkie naczyńka i tak puściło mnie coś i no to pomimo, że to się skończyło, ale to miało za zadanie właśnie ukrwić Ciebie, pobudzić do życia, przygotować się, wywołać jakiś wstrząs w Was obojgu, po to, abyście sobie mogli w tej dalszej drodze życiowej jakoś to inaczej układać, ale żeby po prostu nie być w jakimś takim śnie, w jakimś takim amoku, gdzie ledwo żyję i ledwo powłóczę nogami. No, takie potarpanie tutaj miało być. Ale to nie było takie puste. Tutaj były emocje, pojawiło się także też taki jakiś przelot tych uczuć, ale nie chcieliście tak sobie z tym obnosić się względem siebie, bo jakoś Wam to nie pasowało. Nie pasowało, no po prostu tutaj jakby rozum brał górę i tak zdecydowaliśmy, że musimy się rozstać, iść w te dwie drogi nasze. No i tak sobie poszliście, ale to potarpanie, wstrząśnięcie było potrzebne, a po co? No to Ty już teraz wiesz w tym momencie, dlaczego Ci to było potrzebne i jak teraz się czujesz, jak teraz wszystko rozumiesz, postrzegasz relacje, samego siebie w relacji, miłość, uczuciowość i też sprawy cielesne, No to teraz dopiero to wszystko odkryłaś i zrozumiałaś i być może jesteście już na etapie, kiedy czujecie wdzięczność, że ta relacja była, że tu już nie ma jakiegoś poczucia dyskomfortu, no ale to po prostu jakby było Wam w pewnym momencie ta równoległa droga, na chwilę wspólna, a potem takie rozejście się, rozwidlenie było. Tak miało być dla Was. No dobrze, wystarczy dla tej grupy. Idziemy do grupa trzecia. Co tutaj ma o starej miłości ta grupa trzecia? Co macie usłyszeć Wy? Co dla Was? No proszę. Miłość, która miała zaboleć, miała dotknąć, miała obnażyć jakieś twoje słabości, to, co miałaś w sobie nieprzepracowane, miałaś coś skonfrontować, czemuś spojrzeć w oczy, jakiemuś, nie wiem, bólowi, jakiemuś doświadczeniu trudnemu. Tutaj jest pokazane rzeczywiście takie emocjonalne, taka zawierucha, tak przyleciało, poleciało, piliśmy sobie razem wodę, wódeczkę, soczki, tak było mocno poleciało. Tutaj jest takie popłynięcie, ale za chwilę to wszystko związane z jakimś bólem. Tutaj też takie rozczarowanie, takie nauczka dla Was, lekcja takiego przepalenia czegoś. Trzeba było przepalić energię, przepalić takie sprawy z przeszłości, otworzyć się, otworzyć siebie przed tą drugą osobą. Ta osoba też, a tak się tutaj uwolniliście do takiego lotu, do takiej podróży, która trwała krótko, ale była bardzo, bardzo intensywna. Ona nie zakończyła się szczęśliwie, ale taki jest, tak miało być na ten moment, bo ta kobieta, ona jest na swojej drodze, ona ciągle podąża w poszukiwaniu, może w dojściu do jakiegoś szczęścia emocjonalnego, ku jakiejś spełnionej relacji i ona dochodzi cały czas i ten mężczyzna, ta relacja z nim, ona Była taka trochę nieprzyzwoita, no, trochę taka niedojrzała, coś zwariowanego tam mogło być i też takiej niedojrzałości jakiejś takiej ulotnej, przelotnej, szybko się spaliliśmy, rozpaliliśmy się i pojawiło się uczucie i tak jak to przeleciało, tak gdzieś też tak jakby to krótkotrwały proces był. Kobieta jest bardzo inteligentna i świadoma i w jej życiu to miało jej pootwierać różne komórki w jej ciele na przyjęcie tego, co jest dla niej przed nią dalej w życiu. Miało rozwinąć twoje skrzydła na świat. Ty masz gdzieś teraz lecieć. Miało was z czegoś uwolnić, wyswobodzić, pomóc wam się otworzyć, wypuścić coś z siebie, bo wy mieliście w sobie taką jakąś energię, albo przeświadczenie, myślenie, albo doświadczenie odnośnie związków, taką z przeszłości trudną. I my poprzez takie ukłucie siebie emocjonalne dotknęliśmy tego po to, aby oczyszczenie przyszło, aby można było pójść dalej w swoim życiu i ona się tak otworzyła przed nim, tak jakoś przyjęła jego wiatr. On tak rozwinął skrzydła, zrobił taki ruch mocny i to powietrze tak w nią powiało i ona z takim zaciekawieniem tak go tak wdychnęła i tak całą tak klatkę w to miała zaangażowaną. I wtedy się tak zastanowiła i tak popatrzyła, że on gdzieś odlatuje, on się nie zatrzymuje, on gdzieś tam frunie, on jest w jakimś locie. Złamane serca, narobienie jakiegoś rumoru emocjonalnego i przelotny romans, przelotny, nie wiem, flirt, zabawa, ale to złapało uczucia ze sobą, żeby was wyprowadzać na inne ścieżki, te, które są teraz przed wami, te, które macie przeżywać, czego macie doświadczać. Także tutaj się jakby nie ma informacji, że to było potrzebne ci do tego, żeby kiedyś była stabilność z tą osobą. Nie, właśnie nie. Miałaś to przerobić z nim emocjonalnie, miłośnie. Tutaj też jakby były jakieś sytuacje czy gniewu, czy rozczarowania.
Ale też i jakaś odległość pomiędzy wami, taka dużo przestrzeni, dużo takiej wolności, no to też no nie ułatwiły, nie pomogło w tym wszystkim. Ona taka zadziwiona nim, tak na początku jakby taka zauroczona, zatrzymała wzrok na nim, spojrzała na niego i taka jakby zafascynowana mężczyzną, a potem się zadławiła, potem jej coś zaszkodziło z tego związku, z tego mężczyzny, coś, co od niego przyjęła. Ale nie martwcie się, to po prostu tak miało zaszkodzić, no miało tam gdzieś przydławić. Po to, żeby teraz było lepiej, żeby wynurzyły się z ciebie, żebyś pozwoliła wyjść ze swojego wnętrza emocjom, energiom, które nosiłaś albo od dziecka, albo nie wiem, z jakichś innych też przejęłaś pokoleń. Tak tutaj się musisz spalić, oczyścić i od nowa zacząć nowy etap. Tutaj jest już u Was takie wyzwolenie nadchodzi po tej relacji. Emocjonalne takie oczyszczenie i gotowość do pójścia dalej. Ważne to. To jest taka lekcja potrzebna. No dobrze, no to może to ktoś potrzebował właśnie też usłyszeć. Także dziękuję Wam wszystkim za uwagę. No i co? I słyszymy się niebawem.